Zazdroszczą nam na całym świecie, że my możemy robić biznesy w Polsce. Na zachodzie nie jest tak prosto naprawdę. Tam bez kapitału praktycznie nie ma szans. Zasada moim zdaniem jest bardzo prosta. Tak. Otaczaj się mądrzejszymi od siebie, a nie głupszymi. Jestem prezesem, którego trudno odwołać, Pan Bóg mnie odwoła. Po prostu braliśmy wszystko, co nam los dawał, co nam gospodarka dawała. Oczywiście były zakręty również, to nie jest tak, tak proste. Ja nie lubię generalnie pochwał na swój temat.
Dzień dobry.
Cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zapraszam. Witam w programie Na własnych zasadach, gdzie moi goście opowiadać będą o swoich zasadach, jakie one są i dlaczego akurat takie. Na pierwszy ogień dzisiaj moim gościem jest Zbigniew Ryczek, właściciel grupy Asta. Dzień dobry jeszcze raz, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
No i właśnie, kiedy pan postanowił żyć na własnych zasadach? Ile miał pan lat, kiedy założył własną działalność gospodarczą i postanowił, że nie będzie pracował u kogoś na etacie? Nie żył na czyichś zasadach, tylko na swoich.
Miałem też szczęście, że urodziłem się na tyle wcześnie przed przemianami i nie za późno, czyli miałem dwadzieścia sześć lat, jak słynny nasz prezydent Lech Wałęsa przeskoczył przez mur. Znaczy przeskoczył troszkę wcześniej, ale jak w osiemdziesiątym dziewiątym roku otworzyło się tak naprawdę wszystko.
Wcześniej gdzieś pan, pan jeszcze pracował?
Pracowałem oczywiście, ale pracowałem jak większość Polaków w firmach y, pilskich. Mi akurat przyszedł taki zaszczyt pracować jeszcze w Polamie. Tam chyba gdzieś tam mój gen zaczął kwitnąć. Y, I nie ukrywam, że w, również tam jakąś tam mikrokarierę zacząłem robić.
No i kończy pan dwadzieścia sześć lat. osiemdziesiąty dziewiąty rok, dobrze liczę?
osiemdziesiąty dziewiąty, tak.
I co się wtedy wydarzyło?
Trochę przypadek, trochę, trochę oczywiście wyjściu, wyjście losowi naprzeciw. Yy, Takie miałem szczęście, że wówczas na mieszkanie można było tylko pomarzyć. Wiadomo, lata osiemdziesiąte, po czterdzieści trzydzieści lat ludzie czekali na mieszkanie. Kolejki ogromne w spółdzielniach mieszkaniowych. Pierwszy mój pomysł, jak tu dorobić się własnego mieszkania, to jest albo się zapisać do jakiejś spółdzielni, albo ją stworzyć. I taka okazja się nadarzyła dzięki mojemu teściowi. Złożyłem propozycję przystąpienia do spółdzielni mieszkaniowej na Niemcewicza, spółdzielnia mieszkaniowa w Śródmieście wówczas. I jak to zwykle szczęście sprzyja dobrym, <laughs> spotkałem tam na prezesa moją sąsiadkę z bloku.
I zaproponowała mi, żebym wszedł do zarządu tej spółdzielni. I tak się zaczęło. Tam poznałem mojego wspólnika, Henryka Małdzińskiego. I jak to zwykle bywa, trochę przypadek, ta spółdzielnia wykonała instalację satelitarną. To była taka pierwsza w Pile, na pewno pierwsza chyba, nawet trzecia w województwie wielkopolskim. Wielka instalacja satelitarna i, i jakby te dwa elementy spowodowały, że zacząłem się z moim później wspólnikiem przez tak długi okres no, prowadzić firmę. Nie? To były początki.
Znajdujemy się właśnie aktualnie w siedzibie Astanetu. Wyżej jest siedziba telewizji Asta, jeszcze niżej siedziba Asta Home. Zaraz o tych wszystkich spółkach też powiemy. Czy rzeczywiście te trzydzieści sześć lat temu myślał pan, że będzie w takim miejscu, jak jest teraz? Piękny open space, tu wspaniali ludzie przed chwilą skończyli pracować.
Nie no, pytanie jest dosyć trudne, no bo skłamałbym, gdybym powiedział, że planowałem to wszystko. Oczywiście, że nie. To się jakoś tak potoczyło. W fajnym kierunku poszła gospodarka, poszedł kraj. W odpowiednim momencie zaczęliśmy. Już mówię, zaczęliśmy, bo przecież nie sam do tego doszedłem. I po prostu braliśmy wszystko, co nam los dawał, co nam gospodarka dawała. Oczywiście były zakręty również, to nie jest tak, tak prosto, ale, ale gdybym miał prostą odpowiedź na pytanie, to oczywiście nie zdawaliśmy sobie sprawy, dokąd, dokąd to nas doprowadzi.
A myśli pan, że jakby pan teraz miał dwadzieścia sześć lat, byłoby trudniej? Czy wcześniej, w tym osiemdziesiątym dziewiątym roku ten start był łatwiejszy?
Nie no, zdecydowanie było łatwiej. Na pewno jednego, czego wówczas brakowało, to kapitału i wykształcenia i wiedzy. Ale był ogromny potencjał i cokolwiek człowiek chciał robić, to był skazany na sukces. Oczywiście później trzeba było ten sukces przekuć na trwałość sukcesu, bo mnóstwo firm w tym, tym okresie zrobiło sukces, a potem nie dali rady. Nam się udało i tkwimy dalej w tym i dalej się rozwijamy.
Ile obecnie jest spółek w grupie Asta?
Oj, <laughs> trudne pytanie. Chyba osiem lub dziewięć, no musiałbym wyliczać dokładnie. To się zmienia.
Różne branże. To jak to jest, że zaczął pan rzeczywiście od tej telekomunikacyjnej, trochę przez przypadek?
Tak, to nie jest takie, że tak powiem, nawet yy, trudne, bo wszystkie nasze spółki są po części z sobą jakoś tak na styku powiązane, tak? Zaczęło się oczywiście od telekomunikacji. Yy, nie ukrywam, że yy, odbywałem służbę wojskową w telekomunikacji i tam taki Taki zastrzyk, że tak powiem, wiedzy i, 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 i na tajmie byłem, że tak powiem, z tymi wszystkimi rzeczami nowymi. Mój wspólnik Henryk również, tak? Był też z wykształcenia jest energetykiem i też jakby w branży teleradiomechaniki. Zresztą pierwsza nasza nazwa to, to nie jest wcale Asta-net, tylko teleradiomechanika. Nie?
O!
Także to są, to są pierwsze początki. Nie? I jakby te dwa elementy do kupy złożyliśmy i zaczęliśmy, zakasaliśmy rękawy i roboty. Nie? Tak powstała podłoże pod Asta-net. Tak jak powiedziałem na początku, nazywaliśmy się inaczej. Później się przekształciliśmy na Astra i globalizacja nas dopadła, bo jak sobie wymyślaliśmy nazwę, no to oczywiście Astra fajnie brzmi, tak, gwiazda i tak dalej, a potem y, zapukali do nas panowie dżentelmeni w garniturach i powiedzieli, niestety ta nazwa jest zastrzeżona do koncernu satelitarnego, nomen omen, Astra, i barwy, jeszcze kolory, że tak powiem, ich zabolały i musieliśmy zmienić nazwę i wtedy zmieniliśmy się na Asta-net. Do dzisiaj jesteśmy.
Ale wciąż w przestrzeni publicznej Astra jeszcze, jeszcze jest wspominana.
Tak, tak, bo to jednak jest tożsame z Astą. Astra to tak właśnie dużo ludzi mówi na to.
Mija pięć lat, powstaje telewizja.
No, telewizja powstała wcześniej, ona jakby sformalizowała swój byt, natomiast e, telewizja niemalże na samym początku, jak tylko e, zaczęliśmy coś robić. Pierwsze instalacje oczywiście polegały na tym, że kablowaliśmy bloki i dostarczaliśmy cztery programy. Ja się zawsze śmieję z tego, bo to naprawdę było śmieszne. Ludzie byli zachwyceni kanałami, które uruchamialiśmy, a myśmy uruchamiali wszystkie niemieckie kanały. Oczywiście dynamika kolorów, dynamika w ogóle całego telewizji, zachód, to było okno na świat, tak? To ludzi pociągało. Okej, zrozumieliśmy to, ale z perspektywą tam odpalenia trzeciej, czwartej instalacji, a naprawdę zastanawiałem się, co ludzie w tym widzą i co chcą, nie? Później oczywiście y, pokazywały się polskie, produkt, polskie kanały poza jedynką i T V P dwa. To był ten czas, jak powstał Polsat y, i T V N. No to myśmy również zapragnęliśmy własnej telewizji i zaczęliśmy się bawić w telewizję. Mówię nie bez kozery bawić, bo to była na początku totalna amatorszczyzna, nie? Zabawa. Przerodziła się dzisiaj w koncesjonowaną stację.
Czy, czy te wszystkie spółki, te osiem, czy nawet jeszcze więcej, e, tworzą jeden twór? Powiedział pan, że one są połączone. E, każda spółka ma osobny zarząd, ma osobną siedzibę, ale czy ta synergia jest między spółkami?
No tak, w pewnym momencie, to powiem tak, no w ogóle dlaczego, tak? No, każda spółka ma swój zarząd. Staraliśmy się, żeby w zarządzie były, byli ludzie, którzy coś wnoszą do tej spółki i bardzo często wchodziliśmy w takie różne alianse typu, że członek zarządu jest również udziałowcem spółki.
Dywersyfikacja trochę ryzyka, tak? To też nie ukrywam, że to też było powodem, ale przede wszystkim w pewnym momencie zorientowaliśmy się, że przy naszej strukturze zarządczej mamy potencjał ku temu, żeby stworzyć grupę. Umieściliśmy to w jednej ze spółek, którą dzisiaj nazywamy Asta Group, która jest tym efektem synergicznym dla wszystkich pozostałych, czyli te wszystkie wspólne nasze działania typu tam dział prawny, dział finansowy, kadry, płace, dział logistyczny, dział administracyjny, wspólne zakupy są w tej, w tej spółce, tam też majątek był, jest gromadzony. Natomiast operacyjnie zarządy mają się skupić tylko wyłącznie na działalności operacyjnej, czyli na tym, na czym się najlepiej znają. I to jest cała, cała recepta na to, jak, jak to funkcjonuje. I to może funkcjonować w różnych dziedzinach. Możemy jutro pozyskać jakąś spółkę, nie wiem, z dziedziny farmaceutyki, tak? I jeżeli będą tam ludzie, którzy znają się na tym, technolodzy, to my resztę wkładu dajemy.
Mam tę przyjemność, że rozmawiam z panem i znam pana. I, i, i dlatego tak łatwo mi, mi zapytać o to, skąd ta energia, która podejrzewam była, w, jak kończył pan te dwadzieścia sześć lat, miał dwadzieścia sześć lat, teraz jest pan już w, w zacnym wieku, nieco ponad dwadzieścia sześć lat, a ten ogień wciąż nie gaśnie. Skąd pan czerpie energię? Bo to niektórych zastanawia i nie tylko pracowników tutaj grupy Asta, ale i, i, i ludzi, którzy pana znają.
Będę oryginalny, jak powiem, że mnie wkurzacie. <laughs> Oczywiście to jest żart. Energia skąd czerpię? No,
Co pana napędza?
chyba głód sukcesu. To ostatnio się zastanawiałem nad tym. To bym musiał ktoś psychologicznie <laughs> do mnie podejść, ale, ale pamiętam bardzo często, ja nie lubię generalnie pochwał na swój temat. Jak ktoś mówi, że osiągnąłem ogromny sukces, to oczywiście z grzeczności nie odmawiam i jakby przyjmuję to do wiadomości, ale to nie jest ten poziom nasycenia, tak? Ja nie, nie czuję się zawodowo do końca spełniony. To może złe słowo spełniony, ale nie czuję tak tego, jak mnie postrzegają inni. I uważam, że jeszcze jest dużo do zrobienia, że ten potencjał jeszcze we mnie jest. Skąd tą energię czerpię? Nie mam pojęcia, widocznie taki się urodziłem.
A czuje się pan dumny?
Nie, to na pewno tak, no już nie, <laughs> nie popadajmy w jakieś tam paranoję, tak, pewnie, że tak, ale, ale to nie jest, ja powiem tak, nie interesują mnie tanie pochwały. Nie? Wiadomo, że jak się jest szefem takiej kampanii, jaką jest Asta, to, no to wiadomo, że wszyscy będą z szacunkiem podchodzili i będą wypowiadali się Lepiej niż człowiek na to, na to zasługuje, tak powiem, ale, ale też to nie jest tak, że, że absolutnie odrzucam to, no bo mam świadomość tego, że, że osiągnęliśmy jakiś sukces i, i pewnie ja osobiście też. Natomiast cały czas mam nadzieję, że to nie jest ostatnie słowo.
To jakby miał pan określić, w którym miejscu tej swojej drogi zawodowej pan jest. Jest już za połową, bliżej końca?
Nie, no na pewno bliżej, nie, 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 to, to oczywiście, że na pewno bliżej końca jak, jak w początku. Yy, nie wiem, siedemdziesiąt pięć procent.
siedemdziesiąt pięć procent sukcesu, okej. Ale powiedział pan, że były zakręty. Chciałabym trochę o te zakręty zapytać.
Nie no, nie no, jak w życiu, jak w każdym biznesie, tak. Yy, w Polsce nie jest łatwo, ale powiem coś banalnego. Yy, kiedyś mnie denerwowało, jak, jak ludzie mówili, że Polska jest fantastycznym krajem do życia i tak dalej. Ja byłem zły na to, nie? Zawsze gdzieś tam z utęsknieniem patrzyłem na Zachód. Yy, oczywiście nie jestem jakimś tam wielkim znawcą Zachodu. Nie żyłem tam, yy, jak każdy człowiek, jedynie podróżował turystycznie. Jakieś tam mikrobiznesy się tam robiło. Ale zrozumiałem w pewnym momencie, yy, nawet już nawet na przykładzie naszej spółki w Niemczech, nie? No, zobaczyłem, że tak naprawdę Polska pomimo tych wszystkich zawirowań, tych wszystkich mm, utrudnianiem sobie, szczególnie przez polityków tego, tego gospodarczego całego tworu, jakim jest nasza gospodarka, mimo wszystko Polska jest naprawdę świetnym krajem do życia i do rozwoju. I zazdroszczą nam na całym świecie, że my możemy robić biznesy w Polsce. Na Zachodzie nie jest tak prosto, naprawdę. Tam bez kapitału praktycznie nie ma szans. Nie? U nas jak ktoś jest mądry, moim zdaniem, trudniej jak było kiedyś na pewno, ale jest w stanie osiągnąć sukces.
Tu chyba też trzeba powiedzieć, że pan ma nosa do ludzi? Można tak to powiedzieć? Czy pan też tak myśli rzeczywiście, że czy to ci ludzie trafiają na, na pana, czy pan trafia na ludzi? Tych dobrych ludzi, którzy, którzy ciągną tę maszynę, którą pan stworzył.
Pewnie i to, i to, ale, ale zasada moim zdaniem jest bardzo prosta. Tak? Otaczaj się mądrzejszymi od siebie, a nie głupszymi. Ja nie mam, ja nie muszę niczego udowadniać, w sensie takim, że jestem prezesem, którego trudno odwołać, Pan Bóg mnie odwoła. I ja nie potrzebuję, że tak powiem, cały czas utrzymywać się na pierwszej pozycji i walczyć o stołek, tak? Ja bardzo chętnie bym ten stołek oddał, tylko niech przyjdzie ktoś lepszy ode mnie. Zgadzam się, mam intuicję do ludzi. Mogę powiedzieć, że na dziesięć, dziewięć przypadków były zawsze pozytywy, zawsze się zdarza jakiś tam strzał niecelny, natomiast Z biegiem nabywa człowiek pewnego doświadczenia i, i fakt jest faktem. Poza tym energię, którą mam, moim zdaniem przyciąga również takich jak ja, tak? Dobrych ludzi, takich, którzy chcą pracować. Jest dużo mitów na temat zarządzania przeze mnie spółką. Ona oczywiście się zmieniła przez parę lat, tak? Przez te, przez te dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat. Natomiast dzisiaj jest tak, że wolałbym pracować ludźmi, wolałbym, żeby to oni mi pokazywali, w którą stronę pójść, niż ja mam w dalszym ciągu wytaczać kierunki.
Te mity się zmieniają dlatego, że zmienił się Zbigniew Ryczek?
To na pewno, nie ulega wątpliwości. Poza tym wielkość przedsiębiorstwa, złożoność tematów, obcowanie z coraz większą ilością osób, no, wybitnych ludzi, to na pewno uczy. Uniwersytet życia, tak? I to na pewno spowodowało, że no, zewoluowałem w tym kierunku i na pewno z takiego krnąbrnego walczaka, którym byłem na początku, na dobre czasy wtedy, wtedy była walka. No, dzisiaj staje się człowiek bardziej dyplomatą, mentorem, kimś, kto powinien słuchać, doradzać, a nie tylko pracować za, za ludzi.
Ale czy był moment w ciągu tej całej ścieżki zawodowej, że stanął pan i powiedział, kurczę, chyba już nie mam siły. Zrobiłem źle, taka chwila zwątpienia, że, że chyba to jednak nie to.
Nie, nie, wydaje mi się, że nie było takiej sytuacji, która by skłaniała nas, nie wiem, do wywieszenia białej flagi. Oczywiście to należy rozumieć przez to, że w pewnym momencie, zresztą to jest dla naszych przemian gospodarczych jest takim jakby znamiennym, że przychodzi ten etap, że te pokolenie osiemdziesiątego dziewiątego roku, dzisiaj w moim wieku lub starsi, starsi na ogół, no gdzieś tam te biznesy sprzedają, tak? Sprzedają, idą na emeryturę. U nas może przez chwilę było takie myślenie, ale to tylko w kategoriach zagrożeń czy zmian, które konsolidacyjne w branży telekomunikacyjnej, które gdzieś tam do nas pukały. To oczywiście były tam różne etapy i różne ciśnienia się wytwarzały wówczas, ale, ale tak naprawdę nigdy nie przystąpiliśmy w sposób taki przemyślany, nie rozpoczęliśmy procedury, dobra, koniec, sprzedajemy firmę i niech inni to poprowadzą, a my na wakacje, tak? Takiej sytuacji nie było. A to nie jest wcale powiedziane, że dobrze, tak? Bo może popełniamy błąd.
Zapytam jeszcze inaczej, a jakby mógł pan cofnąć czas? Czy jest taki moment w życiu, inaczej, jak nie chce pan mówić jaki moment, to, to, to uszanuję, ale czy jakby była możliwość skorzystania z wehikułu czasu? Czy jest taki moment, który chciałby pan zmienić?
Zmienić? Nie, wydaje mi się,
Może błąd naprawić?
Mówimy o zawodowych oczywiście sprawach. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie popełniliśmy na tyle. Zresztą każde błędy nas uczą. I to należy, ja generalnie wyciągam z tego wnioski. To nie znaczy, że się czasami nie powtarza, bo nie jest aż tak dobrze, że, że po jednym błędzie nagle wyciągamy wnioski i więcej tego nie robimy, ale, ale wydaje mi się, że nie było takiego sytuacji. I powiem coś, może nie powinienem tego mówić, bo mogę zapeszyć, ale my z roku do roku się rozwijamy. Nie, bo nie było roku, który byśmy się cofali.
Czy obarczone to jest dużym ryzykiem? Wielokrotnie?
To, co robimy, robimy dobrze. Jedyne, na co zwracamy uwagę, to otoczenie, którego pewni nie jesteśmy. Nie? No dzisiaj jest to szczególne, bo wiadomo, w jakich czasach żyjemy. Człowiek wieczorem się kładzie, a może się obudzić rano w innej rzeczywistości. Mam nadzieję, że, że w Polsce to tak nie będzie, ale my już patrzymy na globalny świat, tak? Jesteśmy uzależnieni już od gospodarki globalnej i to wszystko ma wpływ. Nie? Już nie mówiąc o, oczywiście o politykach i o polityce, bo tutaj też może, może by sobie dużo mówić.
A ma pan jakiś wzór, jakiś wzorzec kogoś, kto pana inspiruje? Czy wiemy, że Zbigniew Ryczek jest inspiracją dla wielu, wielu osób i nie jest to pochwała, ale czy jest ktoś, kto pana inspiruje? Kto rzeczywiście w tych takich chwilach czasami trudniejszych, bo one są na pewno, są trudniejsze dni, sprawia, że prezes o, o kimś pomyśli i mówi, kurczę, on dał radę, ja też dam.
Niekoniecznie. Powiem szczerze, nie mam jakichś takich wzorców, których mógłbym naśladować. Nie wiem, na, na kogo historii bym się uczył. Ostatnio zaczynam troszkę więcej czytać o właśnie tych, tych ludziach, którzy osiągnęli sukces. Ale to są w innych realiach, to są na ogół w rynkach amerykańskich, tak? Pewnie, czy Bill Gates, tak? Pewnie nie do przełożenia na nasze warunki, tak? Jednego, czego żałuję, to tego, że, że Polska jest tak skonstruowana, jeśli chodzi o strukturę demograficzną, to mam na myśli mieszkania, że jesteśmy taką, przypominamy chyba coraz bardziej taką wielką, globalną wioską. To powoduje, że ta infrastruktura też jest oczywiście plus, bo dzięki temu robimy, ale zawsze zazdrościłem, że nie mieszkamy w mieście typu Poznań na przykład, tak, gdzie byłoby nam dużo łatwiej, osiągnęlibyśmy za tą samą pracę, podejrzewam, czterokrotnie większy sukces. Ale ja wiem, czy to można żałować, no nie przesadzajmy. Mamy to, co mamy i cieszmy się tym.
Wrócę jeszcze do spółek, ponieważ e, e, powiedział pan, że one są powiązane, ale jednak każda z innej e, branży.
Której do spółek jest panu bliżej sercem, doświadczeniem, umiejętnościami, może wiedzą?
No, chyba telewizja, <laughs> powiem szczerze.
Dobrze, to telewizja, rozumiem, że serce.
Tak, tak, telewizja serce i taki, hmm, jakby to powiedzieć, realizowanie się, chociaż nie ukrywam, że, <laughs> że gdybyśmy żyli w innym państwie, to byśmy może po bandzie poszli więcej, <laughs> ale, ale jesteśmy kulturalni, tak, i telewizja zachowuje się mega profesjonalnie, mega poprawnie, ale, ale telewizja jest czymś takim głosem ludu, tak, mi się zawsze, mi się strasznie podoba, jak abonenci mówią nasza telewizja, tak, jak się utożsamiają z nią, no to jest mega. To jest zapłata generalnie za, za, za wszystko. To jest właśnie serce najbliżej i nie ukrywam, że też moje zainteresowania takie trochę dziennikarskie są i nie ukrywam, że dużo, dużo czytam, dużo widzę, dużo słucham i, i mam swoje zdanie na ten temat. Gospodarczo to chyba asta net zdecydowanie, bo jednak jest to rozwój technologiczny, no, dynamika jest ogromna. Budownictwo, zawsze mnie kręciło budownictwo i to jest coś, co człowiek po sobie zostawia, tak? Jadąc, widzi się budynek, którego wznosiliśmy i on zostaje, tak? Nas nie będzie, on dalej ten budynek będzie, nie? Jeszcze gdzieś tam logo wisi, to, to jest super. Zawsze lubiłem budować. Budowa dróg, świetna. Jestem fanem budowy autostrad. <clears throat> Nie wiem, czy to wynika z tego, że my nie mamy tych autostrad tutaj, czy w ogóle.
Pani Esek, tak.
O mały włos bym nie, bym nie skończył szkoły, zresztą bo skończyłem szkołę średnią na teatralnej, technikum elektryczne, a obok było technikum budowlano-drogowe i zawsze miałem takiego kaca, czy dobrze zrobiłem, czy nie powinienem tam pójść, nie? Być może stąd takie zainteresowania budownictwem, ale generalnie gdyby ktoś powiedział Bob budowniczy, to bym się nie obraził, tak? Lubię to. Logistyka, która była w grupie, już nie jest, to zupełny przypadek. Też fajny temat, też nas wciągnął, też rozbujaliśmy tą firmę no bardzo dobrze. Tu mam taki niedosyt, bo miałem większe plany, ale przyszedł taki moment, złożona została oferta i, i powiedzieliśmy OK. A to jest taka spółka, której, która musiałaby wyjść daleko poza granice Piły, żeby, żeby się rozbudowywać, musiałaby mieć kilka centrów logistycznych w Polsce, a to wynikałoby no, z przemieszczaniem się, z uczestniczeniem bardzo dużo w wyjazdach, gdzieś tam budowaniem i tak dalej. No to tu już dopadł mnie wiek i, i nie w sensie, żebym tam źle czuł, ale, ale tu już czasu zabrakło generalnie, tak? I już stwierdziłem, że, że okej, Może, może niech ktoś inny to poprowadzi. I o tyle dobrze, że spółkę sprzedaliśmy firmie, która spełniała jedne kryteria, jedne kryteria nasze, że będzie się dalej rozwijała. Nie? I, i to też jest taki przykład, że nie chcieliśmy się tego pozbyć tylko dla pieniędzy, tylko żeby ta spółka dalej mogła się rozwijać pod innym właścicielem i to, to się udało. Co tam jeszcze zostało?
Asta Energy.
No, Asta Energy to w ogóle, no tu nie ukrywam, że y, też trochę pokłosie jest wykształcenia, tak? Jest po szkole średniej, y, jestem elektrykiem, energetykiem, wspólnik jest również po szkole średniej energetykiem. Oczywiście to były lata gwiezdne, tak? Jak na prąd mówiło się w gniazdku, tak? W gniazdku jest prąd, tak? Natomiast dzisiaj, <laughs> dzisiaj już to już jest po prostu nieba, ziemia i, i ta transformacja zielonej energii, i tu nie mam na myśli wcale ładu zielonego, tylko generalnie zielonej odnawialnej energii. To jest coś, co fascynuje. A nie ukrywam, że zainspirowali mnie tym ludzie z branży, którzy e, okazało się, że mnóstwo kolegów, którzy kiedyś pracowali w telekomunikacji, nagle pracuje w zielonej energii, w O Z E. I strasznie mnie namawiali do tego. I nie musieli długo namawiać, bo też to czułem, że jest to ten moment, w który należy wejść i się rozwijać. Nie? Jesteśmy naprawdę na początkowym etapie dopiero jako, jako Asta, tak? Jako Asta Power w tym wypadku teraz yy, mamy koncesję obrotu, yy, pierwsze doświadczenia, może nieprzyjemne, bo pierwszy, pierwszy falstart był, ale uczymy się. Yy, uważam, że tak powinno być, bo nie, nie popełnili, gdybyśmy nie popełnili tych błędów, dzisiaj nie bylibyśmy na tym świadomości, jaką mamy dzisiaj, tak? I, i to jest też moim zdaniem dopiero początek i przyszłość.
Do członu Asta można dodać wiele jeszcze początków i, i, i końców. Czy jeszcze coś tam w głowie siedzi? Kolejne spółki?
Jak sprzedaliśmy Asta Logistyk,
A, to zwolniło się miejsce teoretycznie.
to nie, to pierwsze moje słowa były takie, no dobra, to teraz idziemy na zakupy, trzeba kupić jakąś spółkę, tak? Koledzy, którzy mnie znają, zawsze się ze mnie śmieją, mówią: Zbyszek, nie kupuj sobie roboty, kupuj firmy, które przynoszą, generują zyski, a nie robotę. Trochę w tym jest prawdy, ale uważam, że bez pracy nie osiągnie się nic. Trzeba niestety się zaangażować i to jest ta pięta achillesowa teraz, tak, że tego czasu brakuje i raczej już nie będzie tego typu pomysłów, które spowodują, że od zera powstanie jakieś, jakaś spółka z przydomkiem Asta.
To już chyba raczej na to nie ma szans. Jedyne co, to możemy rozwijać to, co mamy. Ewentualnie, jeżeli będzie okazja pozyskać jakieś, jakąś spółkę w gorszej kondycji finansowej, z potrzebami i będzie to w kręgu naszych zainteresowań mentalnych, przede wszystkim będą ludzie, załoga, która będzie tam chciała to rozwijać, to nie przejdziemy obojętnie koło czegoś takiego.
Teraz takie bardzo proste pytanie. Czy jest pan szczęśliwy?
Tak, no oczywiście, że tak. No, jestem spełnionym człowiekiem. Jeszcze na szczęście odpukać, zdrowie dopisuję, to jest podstawa. Mam dwóch wspaniałych synów. Uważam, że jest wszystko ok i tak, czuję się spełniony i szczęśliwy.
A jakby pan miał już tak na zakończenie określić siebie jednym zdaniem.
Jednym zdaniem,
Kim jest Zbigniew Ryczek dla Zbigniewa Ryczka?
cholernie wymagającym człowiekiem od siebie, pracoholikiem łamane na hobby, bo to jest jakby połączone. Na pewno potrafię już dystansować się. To nie jest tak, że pracuję dwadzieścia cztery na dobę. Lubiący osiągać rzeczy niemożliwe. Ja w ogóle uważam, mam takie credo życiowe, że wyznaczaj sobie cele naprawdę mega, mega duże. Nawet jak ich nie osiągniesz, to tam, gdzie dojdziesz, będziesz z siebie dumny. I to jest chyba to.
Pięknie. Niech to będzie zakończenie naszej dzisiejszej wspaniałej rozmowy, za którą serdecznie dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję bardzo również.
Moim pierwszym gościem w programie Na własnych zasadach był Zbigniew Ryczek, właściciel grupy Asta. Dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję.
Dziękuję również.